Witam na kanale Wiadomości, ja jestem Piotr i codziennie będę przedstawiał Wam najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco i doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia tego materiału oraz subskrypcji kanału Wiadomości, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie między innymi. Rosyjskie drony uderzyły w NATO, Sojusz podnosi gotowość, Rosja była gotowa do strzału, na celowniku samolot NATO, bestialski atak na Kijów, są ofiary i ranni. Zacznijmy od wczorajszego ataku Rosji na Kijów, w wyniku którego na ten moment zginęły cztery osoby, a trzy inne zostały ranne. Niestety mamy już czworo zabitych w dzielnicy Szewczenkowskiej, trzy osoby są ranne, przekazał szef Kijowskiej Miejskiej Administracji Wojskowej Tymur Tkaczenko. Dalej dowiadujemy się, że według mera Kijowa Witalija Kliczki atak w dzielnicy Szewczenkowskiej spowodował pożar w budynku niemieszkalnym, wybite okna i uszkodzenia spowodowane dymem na klatce schodowej budynku mieszkalnego. Dodatkowo uszkodzone zostało wejście do stacji metra Łukianowska, przez co jest ono teraz zamknięte dla pasażerów. Ukraińska Państwowa Służba Ratownicza poinformowała też, że w wyniku rosyjskiego ataku na Kijów częściowo zniszczony został budynek administracyjny, centrum biznesowe i sklep, a także uszkodzony został główny wodociąg i dziesięć pojazdów. Ponadto Rosja uderzyła też w Zaporoże. Liczba rannych w następstwie ataku przeciwnika na Zaporoże wzrosła do sześciu. Jedna kobieta jest w stanie ciężkim. Wszyscy ranni przebywają w szpitalu. Lekarze udzielają im niezbędnej pomocy, przekazał szef Zaporowskiej Wojskowej Administracji Obwodowej Iwan Fedorow. Rosyjski atak skomentował też prezydent Zełenski. Wczesnym rankiem wróg przeprowadził atak balistyczny na centrum Kijowa. Obszar został dotknięty spadającymi gruzami. Potwierdzono śmierć trzech osób, a trzy inne zostały ranne. Zaporoże również zostało zaatakowane. Zgłoszono, że dziesięć osób zostało rannych, a inni mogą być uwięzieni pod gruzami. Infrastruktura została zniszczona, domy i sklepy wielu osób zostały uszkodzone. Trwa akcja ratunkowa. Wszyscy, którzy wspierają państwo rosyjskie w tej wojnie, muszą stawić czoła presji tak silnej, jak te ataki. Możemy to osiągnąć tylko poprzez jedność z całym światem, napisał Zełenski na X, gdzie zamieścił także nagrania z ataku. Rumuńskie Ministerstwo Obrony podało, że rosyjskie drony spadły na terytorium Rumunii. Rosyjskie drony spadły w Rumunii siedemnastego stycznia. Ich wrak został odkryty w dwóch lokalizacjach w przygranicznych okręgach Botoszani i Tulcea. Międzyagencyjny zespół zakończył śledztwo siedemnastego stycznia w przygranicznym okręgu Tulcea po ataku dronów na cele cywilne i infrastrukturę portową na Ukrainie, czytamy w komunikacie rumuńskiego M O N. Dalej czytamy, że według raportu śledztwo wykazało dwa obszary, w których rozbiły się rosyjskie drony Geran jeden dwa. Jedno z tych miejsc znajduje się między miastami Kaszaria i Tudor-Valmirescu, a drugie na południe od Cilavecze. Uderzenie szczątków drona nie uszkodziło żadnej infrastruktury i nie odnotowano żadnych szkód materialnych, brzmi komunikat. Warto zaznaczyć, że Rosja rozpoczęła atak na Ukrainę za pomocą dronów i pocisków balistycznych w nocy siedemnastego stycznia, po czym ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że jeden z dronów wszedł w przestrzeń powietrzną Rumunii. W wyniku tego ataku Rumunia wysłała myśliwce F szesnaście w odpowiedzi na rosyjski atak na miejscowość Izmail w obwodzie odeskim.
Co więcej, francuski minister obrony Sébastien Lecornu poinformował o eskalacji działań sił rosyjskich nad Bałtykiem, gdzie zwrócił uwagę na incydent, który miał miejsce podczas misji NATO, gdzie celem jest przeciwdziałanie aktom sabotażu i zabezpieczenie kabli na dnie morza. W nocy ze środy na czwartek francuski morski samolot patrolowy Atlantic dwa był celem rosyjskich środków zastraszania, napisał francuski minister, po czym wskazał, że maszyna patrolowała w ramach operacji NATO wody Morza Bałtyckiego. Patrolował międzynarodową przestrzeń powietrzną nad Morzem Bałtyckim w ramach operacji NATO i został oświetlony przez radar kierowania ogniem systemu obrony naziemno-powietrznej S czterysta. To agresywne działanie Rosji jest nie do przyjęcia, napisał Lecornu. Dalej dowiadujemy się, że według komunikatu francuskiej armii samolot Atlantic dwa został poddany próbie zagłuszenia oraz podświetleniu przez radar naprowadzający ogniem. Zaznaczmy, że w terminologii wojskowej podświetlenie oznacza namierzenie celu przy użyciu radaru. Nasze armie będą w dalszym ciągu działać na rzecz obrony wolności żeglugi w międzynarodowej przestrzeni powietrznej i morskiej, zastrzegł szef francuskiego M O N. O incydencie pisał też włoski dziennik Corriere della Sera. Samolot spędził prawie pięć godzin u wybrzeży Szwecji i krajów bałtyckich, sprawdzając około dwieście statków, głównie komercyjnych, nie wykrywając żadnych podejrzanych jednostek, czytamy na łamach dziennika. O sprawie wypowiedział się dalej rzecznik francuskiego sztabu generalnego pułkownik Guillaume Vernet. Celowanie radarem w nasze samoloty na wodach międzynarodowych jest działaniem agresywnym. Rosja w ten sposób zareagowała na działania podjęte przez siły Sojuszu Północnoatlantyckiego w tym rejonie. Eskalacji, do jakiej mogło dojść w wyniku incydentu, zapobiegło profesjonalne zachowanie załogi samolotu, mówił pułkownik. Ekspert do spraw lotnictwa i obrony Xavier Tytelman stwierdził z kolei, że to akt wojny, który mógł zostać zinterpretowany jako otwarty i bezpośredni atak na francuski samolot, po czym sytuację ostudził nieco dowódca sił NATO w Europie generał Christopher Cavoli, który zaznaczył, że incydent był dość poważny, ale jest powszechny i wykracza daleko poza granice Europy.
I don't want to talk about the specific uh, case that you're talking about, but in general, I think we can say that um, it is widespread.
Nie chcę mówić o konkretnym przypadku, o który pytasz, ale ogólnie myślę, że możemy powiedzieć, że jest to powszechne.
It is affecting not just, uh, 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 it is affecting all types of air traffic, and um, it is something that is uh, that is quite serious.
Wpływa nie tylko na wszystkie rodzaje ruchu lotniczego, jest czymś dość poważnym. Wykracza również daleko poza granice Europy, więc potwierdzam to.
It goes far beyond the borders of Europe as well, and um, and so I do confirm that.
Pozostając w temacie NATO, to generał Cavoli przekazał podczas ostatniej konferencji prasowej, że w tym roku Sojusz zaplanował rygorystyczny program ćwiczeń, aby zwiększyć swoją gotowość.
So in this upcoming year, we will have a rigorous exercise program to enhance our readiness.
W nadchodzącym roku będziemy mieli rygorystyczny program ćwiczeń, aby zwiększyć naszą gotowość.
Allied Command Operations has nearly one hundred separate exercises planned in twenty twenty-five.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku sojusznicze dowództwo operacyjne zaplanowało prawie sto odrębnych ćwiczeń. Aby podkreślić tylko kilka z nich, w tym miesiącu ćwiczenie o nazwie Steadfast Dart Ćwiczę naszą zdolność do mobilizacji nowych sojuszniczych sił reagowania dowodzonych we Włoszech przez generała porucznika Lorenzo D'Addario.
To highlight just a few, this month, an exercise called Steadfast Dart is Training our ability to mobilize the new Allied Reaction Force led by Italy, um, by Lieutenant General Lorenzo D'Addario.
W maju Steadfast Deterrence przetestuje zdolność SHAPE jako strategicznego dowództwa wojennego, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku odbędzie się osiem różnych wydarzeń, które przećwiczą skalowanie naszych czterech sił lądowych, wielonarodowych grup bojowych do wielkości brygady.
In May, Steadfast Deterrence will test SHAPE capability as a strategic warfighting headquarters, and there are eight distinct events in twenty twenty-five that will rehearse scaling up our four land forces, the multinational battle groups, up to brigade size.
To intensywny harmonogram, jest ambitny, ale absolutnie niezbędny, abyśmy mogli upewnić się, że nasze siły są wyszkolone i gotowe do obrony naszych obywateli.
This is an intensive schedule. It's ambitious, but it's absolutely necessary so that we can make sure our forces are trained and ready to defend our citizens.
Dalej generał potwierdził zwiększoną obecność NATO na Bałtyku.
One example of how we are actively defending our citizens with operations is our response to the recent undersea cables damaged in the Baltic Sea.
Jednym z przykładów tego, jak aktywnie bronimy naszych obywateli za pomocą operacji, jest nasza reakcja na niedawne uszkodzenie kabli podmorskich na Morzu Bałtyckim. A C O pod moim zwierzchnictwem, przyznanym przez Radę Północnoatlantycką jako SACEUR, rozpoczął nowe wielodomenowe ćwiczenia wzmożonej czujności o nazwie Baltic Sentry.
A C O, under my authorities granted to me by the North Atlantic Council as SACEUR, um, A C O commenced a new multi-domain enhanced vigilance activity called Baltic Sentry.
Podczas tego ćwiczenia wzmacniamy również naszą obecność wojskową na Morzu Bałtyckim, aby przeciwdziałać potencjalnym zagrożeniom i powstrzymywać wszelkie przyszłe działania destabilizujące.
Whilst we're doing this exercise, we're also strengthening our military presence in the Baltic Sea to address potential threats and to deter any future destabilizing actions.
Przejdźmy zatem do polskich spraw, ponieważ Rafał Trzaskowski wypowiedział się na temat świadczeń osiemset plus dla Ukraińców, gdzie stwierdził, że świadczenia te powinny się należeć tylko wtedy, kiedy Ukraińcy będą w Polsce mieszkać, pracować i płacić podatki.
Ja proponuję zmianę fundamentalną, a mianowicie jeżeli chodzi o świadczenia takie jak osiemset plus dla Ukraińców, one się powinny należeć wtedy, jeżeli Ukraińcy będą pracować, jeżeli będą mieszkać w Polsce i jeżeli będą w Polsce płacić podatki.
Zapowiedzi te ostro skomentowała posłanka Lewicy Anna Maria Żukowska. Konfederyzacja kandydata postępuje w tempie geometrycznym. Jest szansa, że do końca w kampanii zapowie wyjście z Unii Europejskiej. Wiceszef P O wzywający rząd szefa P O do czegoś to jest hit. W siedzibie partii na Wiejskiej sobie o tym porozmawiajcie, chłopaki, napisała Żukowska na X. Następnie podczas konferencji prasowej słowa te skomentował sam Trzaskowski.
Panie redaktorze, no zawsze jest tak, że jak się ma rację, no to w tym momencie podnosi się larum. Ja przeżyłem wiele kampanii wyborczych i czym jest głośniej, to, to znaczy, że ktoś ma rację, stąd jak, jak się spodziewam, ta nerwowość. Natomiast zastanówmy się przez chwilę, o czym ja wczoraj mówiłem, dlatego że ja mówiłem o tym, że w polityce zagranicznej powinien rządzić zdrowy rozsądek i interes kraju. To jest to, co najważniejsze. I dlatego nie ma żadnej wątpliwości, że nadrzędnym interesem kraju jest wspieranie Ukrainy w walce z Putinem. Natomiast jeżeli przyglądamy się doświadczeniom Europy Zachodniej, Niemiec, Szwecji, bardzo często wysyłany był taki sygnał: przyjeżdżajcie do nas, dlatego że my się wami zajmiemy i ta opieka socjalna będzie tak duża, że ona wystarczy do tego, żeby się utrzymać. Widzieliśmy, jakie z tego wyniknęły problemy. W związku z tym my musimy postępować w sposób racjonalny po tylu latach funkcjonowania tego, tego wsparcia i po tylu latach Po, po tylu latach tej wojny wieloskalowej cała Unia Europejska się do tego przygotowuje. Krok po kroku, stawiając na to, żeby Ukraińcy wzięli sprawy w swoje ręce.
Pozostając przy polskich sprawach, to prezydent Duda podpisał budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty rok oraz przesłał część przepisów do Trybunału Konstytucyjnego w trybie kontroli następczej, po czym szefowa Kancelarii Prezydenta podała powód tej decyzji podczas konferencji prasowej.
Jak Państwo zapewne wiedzą, w toku prac nad ustawą budżetową zostały wprowadzone poważne poprawki w części dotyczącej przede wszystkim Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. Bardzo wyraźnego podkreślenia wymaga fakt, że z ustawy budżetowej nie wynika i nie może wynikać zgodnie z prawem jakiekolwiek zablokowanie wypłat wynagrodzeń. Legalnie, zgodnie z prawem, nie budzi to żadnych wątpliwości powołanych sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Analogiczna sytuacja dotyczy również diet wypłacanych członkom Krajowej Rady Sądownictwa. Budżety tych, tych organów zostały, zostały zmniejszone, ale nie ma tego bezpośredniego skutku, o którym była, była mowa w toku, w toku prac nad ustawą budżetową. Natomiast tak poważne zmiany w budżetach przede wszystkim K R S u i Trybunału Konstytucyjnego powinny w ocenie pana prezydenta podlegać ocenie przez Trybunał Konstytucyjny, czy te zmiany zostały wprowadzone zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem.
Co ciekawe, jeszcze przed decyzją prezydenta marszałek Sejmu Szymon Hołownia przekazał, że prezydent nie powinien negować budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Prezydent nie, nie, nie powinien tego negować, nawet jeśli mu się ta czy inna część budżetu z tych czy innych ideowych powodów nie podoba. Oczekuję, że pan prezydent w poczuciu odpowiedzialności za państwo ten budżet podpisze. My w poczuciu odpowiedzialności za państwo uchwaliliśmy ten budżet nie na ostatnią chwilę, jak to było do tej pory, tylko trzy tygodnie przed terminem przekazaliśmy go panu prezydentowi właśnie po to, żebyśmy jak najszybciej mogli stanąć na, na takim twardym gruncie, jeśli chodzi o ustawę budżetową.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.